Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Otwieramy sobie Ewangelię Mateusza, rozdział ósmy, wersety od osiemnastego do dwudziestego drugiego. A Jezus, widząc lud wokół siebie, kazał przeprawić się na drugą stronę. I przystąpił jeden z uczonych w piśmie i rzekł do niego: Nauczycielu, pójdę za tobą, dokądkolwiek pójdziesz. I rzekł mu Jezus: Lisy mają jamy i ptaki niebieskie gniazda, ale Syn Człowieczy nie ma gdzieby głowę skłonił. A drugi z uczniów rzekł do niego: Panie, pozwól mi wpierw odejść i pogrzebać ojca mojego. Ale Jezus rzekł mu: Pójdź za mną, a umarli niechaj grzebią umarłych swoich. O, drodzy bracia i siostry, drodzy przyjaciele, interesuje nas dzisiaj ten, jak to Mateusz zaznaczył, drugi uczeń. Tak, to był uczeń Pana Jezusa. To nie była żadna przypadkowa postać. Musimy, jeżeli tego nie rozumiemy, to musimy przyjąć do wiadomości, że nauczanie Jezusa, sposób, w jaki On przemawiał do ludzi, treści, które przekazywał, robiło to na ludziach piorunujące wrażenie. Siódmy rozdział, dwudziesty dziewiąty werset mówi tak: albowiem uczył je jako moc mający, a nie jak ich uczeni w piśmie. Żydzi byli nauczeni słuchać Tory. Dla nich słuchanie Tory nie było czymś dziwnym, szczególnym, ale oni też byli przyzwyczajeni do tego, że rabini wykładali Torę, że tak powiem, naukowo, na sucho, podkreślając wartości religijne, wartości etyczne, moralne, ale to było tak naprawdę ślizganie się po powierzchni, tak jak to dzisiaj robi się w wielu kościołach. Tak, Pan Jezus jest ważny, tak, przykazania są ważne, no ale wicie, rozumicie, no życie jest jakie jest i musimy sobie jakoś w tym życiu dawać radę. Jezus czegoś takiego nie praktykował. Jezus mówił prawdę, często bolesną prawdę. Często było to, była to prawda, która wzbudzała w ludziach wściekłość. Zdarzało się, że chcieli nawet go zabić w wyniku tego, co powiedział. A często się z nim po prostu zwyczajnie kłócili, wykłócali wręcz. Nie mając argumentów, ale też nie, nie potrafiąc zgodzić się z argumentami, które przedstawił im Pan Jezus. I ten uczeń to był, to była postać, o której nic nie wiemy, ale to był człowiek, na którym nauczanie Jezusa zrobiło wrażenie, bo inaczej nie byłby jego uczniem. Nie powinno nas dziwić, że Jezus miał uczniów, oprócz tych dwunastu. Wiemy, że miał ich wielu, ale chyba powinno nas zdziwić to, co ten uczeń powiedział. A cóż on takiego powiedział?
O, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać swojego ojca, a później to wiesz, później przyjdę i, no i będę chodził z tobą. To jest postawa, która jest bardzo często spotykana. Bardzo często. Ewangelia robi na ludziach wrażenie. To jest prawda. Jest nawet wielu z takich, którzy w wyniku słuchania Ewangelii potrafią się upamiętać, potrafią wyznać swoje grzechy. Nawet w jakimś stopniu potrafią uwierzyć. Ale tak jak ten uczeń, ci ludzie mają ten sam problem. Oni kochają życie, którym żyją i nie chcą tego życia utracić. I szukają pretekstu, jakiegokolwiek, aby zrobić to, co w efekcie zrobił ten uczeń Pana Jezusa. On bardzo szlachetną rzecz wyciągnął z zanadrza, no i bardzo szlachetnie to podniósł przed obliczem Pana Jezusa. O, pozwól mi najpierw wrócić do domu, pozwól mi najpierw pogrzebać swojego ojca. Co tak naprawdę miał na myśli ten człowiek? Tam nie chodziło o pogrzeb, tam chodziło o coś innego. On po prostu powiedział: ja wrócę teraz do ojca, będę z nim żył tak długo, aż, aż on umrze i jak go już pogrzebię, no to ja wtedy wrócę do ciebie i będę twoim uczniem. Wielu ludzi coś takiego praktykuje. Tak kochają swoje życie, że chcą być takimi uczniami na dystans. Chcą tak studiować zaocznie, prowadzić swoje normalne życie, a od czasu do czasu spotkać się z tym wielkim nauczycielem. Ci ludzie jednej rzeczy nie rozumieją, nawet ci, którzy tak naprawdę uwierzyli. Tak, oni nie rozumieją, że są martwi. Oni nie rozumieją, że oni nie są zdolni do podejmowania żadnej sensownej, mądrej, a przede wszystkim dobrej, właściwej decyzji. Przede wszystkim w sprawach swojego duchowego życia. Oni nie rozumieją, że są martwi i oni nie rozumieją, że tylko Jezus może im dać życie. Nie rozumieją tego. Także i dzisiaj słowa Jezusa robią wrażenie na wielu ludziach, również niewierzących. Komuniści się często powoływali i powołują na Jezusa. Wielu komunistów uznaje Jezusa za swojego. Mówią, o, to był pierwszy komunista. Oczywiście, że to jest bzdura, ale to oznacza, że są zainteresowani tą postacią. Kiedy Jezus nauczał, część ludzi, sądzić należy, że zdecydowanie mniejsza część, wierzyła mu, ale większość nie wierzyła. Pytanie dlaczego? Dlaczego jedni wierzyli, a inni nie wierzyli? Oczywiście, że zbawienie jest Darem Bożej łaski, żeby było jasne. Ale ta większa część to byli ludzie, którzy, jak to napisał Paweł w drugim liście do Koryntian, czwartym rozdziale, trzeci, czwarty wersety, to byli ludzie, którzy mają, są, mieli oczy zasłonięte przez Boga tego świata. Bóg tego świata zaślepił oczy niewierzących. Ale trzeba też powiedzieć jasno, że oni pozwolili na to. To nie jest tak, że oni się buntowali, oni nie chcieli, bronili się, a jednak im te oczy zaślepiono. Nie. Pożądliwość ciała. To był ten środek, który został użyty, aby oczy tych ludzi zostały zaślepione. I dzisiaj w wielu przypadkach tak jest. Naprawdę w wielu przypadkach ludzie reagują nawet łzami, słuchając Ewangelii. Byłem świadkiem takiej historii. Ludzie płakali, byli poruszeni, składali nieprawdopodobne deklaracje. Jakbyście słyszeli, co oni mówią, nie uwierzylibyście, ale nigdy więcej się nie pokazali. Została poruszona ich dusza. Tak, ale nie został poruszony ich duch. Nigdy ta zasłona nie została zdjęta z ich oczu. Tych duchowych oczu oczywiście. Nigdy. Wiedzieli, że to, co słyszą, jest ratunkiem dla nich, ale byli niezdolni, podkreślam, niezdolni, aby z tego ratunku skorzystać. W efekcie mamy taką oto sytuację. Z pokolenia na pokolenie martwi ludzie chowają swoich bliskich zmarłych. Są łzy, czasami jest rozpacz, czasami jest ból, zawsze jest smutek, czasami przerażenie. Słuchajcie, z pokolenia w pokolenie nic się nie zmienia. Nic się nie zmienia. Przez cały te, ten czas ludzie uprawiają swoją religię. Obojętnie jaka by ona nie była. A ta religia jest tylko dla nich młyńskim kamieniem ciągnącym ich ku śmierci. To jest przerażający obraz. Pan Jezus przyszedł, żeby to przerwać. Ewangelia Mateusza, czwarty rozdział, mówi o tym, że On przyszedł do ludzi, którzy siedzieli w ciemności, w mroku, w cieniu śmierci. Właśnie ten człowiek, który tutaj przedstawia się jako uczeń Jezusa, jest przedstawicielem tych ludzi. Nie widzi, nie słyszy, jest martwy. Widzi światło, ale jest niezdolny do tego, żeby pójść za tym światłem. Ta zasłona, która została postawiona przez diabła, bardzo skutecznie go chroni przed tym światłem. Ucieka w ciemność. Nie chce tego światła, a czasami wręcz brzydzi się tym światłem, bo brzydzi się sobą. Pan Jezus Chrystus Przyniósł Ewangelię, która jest tak radykalna, że ktoś, kto jej nie poznał, zupełnie jej nie rozumie. Ale ktoś, kto poznał Ewangelię i ktoś, kto ją poznaje później przez lata swojego życia z Bogiem, jest zdumiony tym, co Ewangelia robi z człowiekiem i musi zaświadczyć zgodnie z prawdą, że Ewangelia zrodziła go jako nowego człowieka, uczyniła go nową istotą. Nikt tego nie rozumie, bo tego się nie da zrozumieć. Obserwujemy to, doświadczamy tego, mamy w tym udział. Wiemy, że to się dzieje, ale nie wiemy, jak to się dzieje. O tym też Jezus powiedział Nikodemowi, mówiąc, że duch wieje jak chce. Nie wiadomo, skąd przychodzi, dokąd idzie, ale to się dzieje. Jeśli nie narodzisz się na nowo, nigdy nie zostaniesz uczniem Jezusa. Jeśli nie narodzisz się na nowo, nigdy nie dowiesz się, kim naprawdę jest Jezus Chrystus. Jeśli nie narodzisz się na nowo, to przeżyjesz swoje życie jako swego rodzaju duchowe zombie, martwy. A później przyjdą martwi ludzie i pochowają cię, a właściwie pochowają twoje martwe ciało. To jest tak straszne, to jest tak przerażający obraz, że nie dziwię się wcale, iż ludzie uciekają się do narkotyków, do alkoholu, do wielu innych zresztą uzależniaczy, tylko po to, żeby nie myśleć. Żeby nie stanąć kiedyś w obliczu śmierci i tak się przerazić, że pozostaje tylko wyć, a i tak nikt na to wycie nie zareaguje. Drodzy słuchacze, nie życzę wam tego. Niech Pan Jezus Chrystus stanie się dla każdego z nas prawdziwą światłością. Amen. Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.